Witajcie, kochani. W końcu udało się wyjść z domku. <laughs> Mówiłam, że grzybków nie ma. A tu jeszcze są. Jeden. I drugi. Co prawda robaczywe, ale to nic. O, w końcu przestało lać. Słoneczka nie ma, ale i tak jest fajnie. Zobaczymy, co dzisiaj się przydarzy. Jeżeli uda mi się coś nagrać ciekawego. O, patrzcie, następne grzybki. Jeżeli uda mi się nagrać coś ciekawego, to zaraz wracam do was. Zobaczcie tylko. <laughs> Ale jak piękny. Jeden. Tu gdzieś widziałam drugi. Trzeci. Zbliża się wieczór, moje oczy odmawiają posłuszeństwa. A i miałam wam opowiedzieć o tym właśnie byczku. O, następny. O byczku. Ostatni filmik, wstawiałam filmik z fotopułapki i właśnie na tej fotopułapce nagrał mi się byczek z porożem, ale tylko jednym. Jestem ciekawa, czy to jest myłkusik, czy złamał przy rykowisku, ale wydaje mi się, że myłkusik. Zrobiło tam zdjęcie, ale ciężko wywnioskować, bo zamazało się to zdjęcie. Także będę musiała wpaść tam, zaobserwować. O, zobaczcie. Pijusy. Dobra, wezmę. Ech. Tylko wyleję. Będę musiała zaobserwować tego byczka, bo jestem ciekawa jego. Bo jakby okazał się myłkusem, to dziwne, że on jeszcze chodzi sobie swobodnie, że nikt go nie strzelił. Zobaczymy, co tam wyniknie. Ogólnie na tej fotopułapce sporo przyszło młodzieży. Fajnie, fajnie, bo był okres, wisi już tam fotopułapka dwa miesiące, że nic tam się nie pojawiało. Mam nadzieję, że coraz więcej będzie przychodzi, przychodzić zwierzyna w to miejsce. Wiecie co? Jedyny plus jest taki, że jest mega zimno i kurczę nie ma strzyżyków. To jest najlepszy plus. Jest tak mega zimno już. Smachałam się. Jakiś Znaczy są jeszcze grzybki. Momentami. Zawsze na jakiś sosik wpadnie. <laughs> Ala sosik. Dobrze, niech przymrozi trochę te wszystkie zarazki, bo ostatnim czasem też właśnie chorowałam. Ale szybko wyzdrowiałam. Wystarczyło, że wyszłam do lasu. Świeże powietrze, natura i człowiek od razu odżywia. Nie wzięłam dzisiaj żadnego wiaderka, bo nie spodziewałam się, że będą jakieś grzybki, ale jak na razie o, trzymałam w kieszeni, <laughs> ale zawsze coś jest. Nie no, piękny. Kurczę, gdybym wiedziała, to, to bym coś zebrała ze sobą. <laughs> Że ja nic nie wzięłam, no. Zobaczcie, ile grzybków. Kurczę. No, w kieszeni. No teraz mi się pogniotą. Mega, mega. Kurde, rozwaliłam. Także jeszcze trzeba <laughs> szukać. Wracając do byczka, wstawię ten filmik, oczywiście, z byczkiem. Ale on ma zaledwie trzy sekundy, cztery bodajże, bo on tylko przechodzi obok fotopułapki. Także gdyby się zatrzymał choć na chwilę, to bym mogła zobaczyć dokładnie, czy to był kusik, czy nie. Ciekawy byczek. Zobaczymy, co z tego wyniknie. W najbliższy weekend planuję właśnie się tam zjawić, w tym miejscu, gdzie mam tą fotopułapkę. Jeżeli znów się pokaże, to usiądę na ambonę, przyczekam i może go zobaczę. I uda mi się go nagrać lub zrobić zdjęcia. Ziomek, jaki ty jesteś wielki. Uff. Kurde, już mi się nigdzie nie mieści. Będę musiała trzymać w małej rączce. Maleństwo. Oj, <laughs> niechcący. Przepraszam. Ja tylko chciałam tak lekko. Nie chciałam cię skrzywdzić. Głowę mu urwałam. Ale chyba mi wybaczy. I tak go zjem. <laughs> Następny. Julita powoli. Powoli. Nie tak gwałtownie.
Udało się. Dziczki widać, że buchtowały. Nieraz fajnie, jak po świeżym buchtowaniu one rozruszą tą glebę, to można coś jeszcze znaleźć. <laughs> Raz udało mi się znaleźć właśnie rzucika mojego starego przy takim buchtowisku. Żegnam się z wami z ambony. Zaczyna mocno wiać. Także nic tu po mnie. Zaraz mnie zwierzyna wyczuje i będzie tyle z tego. Trzymam.